Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Katarzyna Skrzyszowska.
Dobry wieczór, zaczynamy przegląd najważniejszych informacji z Opolszczyzny. W tym serwisie między innymi.
Wykluczymy endokrynologiczne przyczyny otyłości, wykluczymy, czy pacjent no, nadmiernej masy ciała nie ma na tle zaburzeń hormonalnych.
Zdziwiłem się, no tak myślałem, że, że naprawdę na trzydziestu arach jednej trzeciej działki brakuje, no to jest kupę.
Żeby mierzyć czasy, międzyczasy, przebieg biegu, analizować wyniki oraz wpływać na poprawienie parametrów biegu.
Politycy rozpoczęli rozmowy dotyczące stworzenia nowego rządu. Prawo i Sprawiedliwość, które wygrało wybory, ale nie ma większości, poszukuje koalicjantów. Trzy główne partie opozycyjne toczą swoje rozmowy o koalicji, ale już pojawiają się między nimi pierwsze zgrzyty. Dominik Cierpioł.
Za zamkniętymi drzwiami i z dużym mandatem wyborców politycy rozpoczęli trudne rozmowy o tworzeniu koalicji rządowej.
Naszym zobowiązaniem jest również to, żeby te rozmowy toczyć i prowadzić do tego, żeby partia, która zdobyła najlepszy wynik, partia, która wygrała wybory, czyli Prawo i Sprawiedliwość, miała szansę ten rząd skonstruować i dalej kontynuować ten plan rozwoju Polski.
Ale szanse na stworzenie rządu mają też ugrupowania w tej kadencji opozycyjne. W przyszłym tygodniu ma odbyć się spotkanie w tej sprawie.
Toczą się już pierwsze rozmowy koalicyjne, telefoniczne. W przyszłym tygodniu pierwsze spotkania w realu, a wszystko wskazuje na to, że prezydent będzie zwołał posiedzenie Sejmu trzynastego czternastego listopada, więc jest na to wszystko czas.
Te rozmowy też nie są łatwe, bo wśród polityków opozycji nie ma porozumienia co do umowy koalicyjnej. Lewica chce tam wpisania kwestii światopoglądowych. Trzecia Droga się temu sprzeciwia.
My jesteśmy tą partią, która ma już ponad sto dwadzieścia osiem lat i nigdy w historii kwestii światopoglądowych żeśmy nie wpisywali do żadnych dokumentów. To jest wola każdego indywidualna.
Spisanie umowy koalicyjnej nie jest łatwe, bo ugrupowania, które chcą utworzyć rząd, mają różne poglądy, na przykład na aborcję. Posłanka Anna Maria Żukowska zasugerowała, że umowie koalicyjnej może z tego powodu towarzyszyć protokół rozbieżności. Kwestią sporną jest także przyszłość programów społecznych, na przykład osiemset plus.
Rozumiem, że osiemset plus może zostać w jakiś sposób ograniczone lub ewoluować w jakąś inną formę.
Będzie przedmiotem dyskusji.
Będzie to przedmiotem dyskusji.
Będzie przedmiotem dyskusji.
Większość wyborców opozycji była przeciwko osiemset plus. Oni wiedzieli, że to jest przecież Nie można tych ludzi traktować jako nie w pełni sprawnych umysłowo. To jest pogarda dla ludzi.
Politycy Platformy Obywatelskiej chcą, by wspólna koalicja przywróciła handel w niedzielę.
Trzeba zlikwidować zakaz handlu w niedzielę. Pani zdaniem tak czy nie?
Tak. Te kilkadziesiąt godzin po wyborach mnie zszokowały. To znaczy słyszymy zapowiedzi wycofania się z wielu obietnic wyborczych. Rzeczy, widzimy takie, czy, czy jesteśmy świadkami rzucania lekko, że z tego zrezygnujemy, to odpuścimy.
Przed wyborami opozycji nie udało się stworzyć wspólnego paktu programowo-ideowego. Po wyborach ten problem powraca przy próbie budowy wspólnego rządu. Dla T V P trzy Dominik Cierpioł, T V P Info.
Osób otyłych przybywa. To bardzo złożony problem, który wynika z czynników środowiskowych, genetycznych, ale i różnego rodzaju zaburzeń. Podłoże choroby u każdego pacjenta jest inne, a więc leczenie powinno być zindywidualizowane. W odpowiedzi na ten problem powstała poradnia leczenia otyłości, która funkcjonuje przy Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Opolu. Natalia Janus-Hempel.
Ze statystyk wynika, że nadwagę ma już trzech na pięciu dorosłych Polaków, a co czwarty jest otyły. To choroba cywilizacyjna, której najczęstszą przyczyną jest zła dieta i niewielka ilość ruchu. Odpowiedzią Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Opolu na ten problem jest nowo powstała poradnia leczenia otyłości. Poradnia dedykowana jest pacjentom z drugim stopniem otyłości i niechorującym na cukrzycę.
My na wstępie wykluczymy endokrynologiczne przyczyny otyłości, wykluczymy, czy pacjent no, nadmiernej masy ciała nie ma na tle zaburzeń hormonalnych i jeżeli okaże się, że nie, to wtedy rzeczywiście będzie objęty tym programem leczenia otyłości, redukcji masy ciała. Koordynować to będzie endokrynolog w poradni endokrynologicznej.
Lekarz da zalecenia i przekieruje do pracy z dietetykiem.
Będziemy dbali o dobre dopasowanie diety do konkretnego pacjenta. Będziemy ustalali odpowiednią kaloryczność diety, oczywiście zgodną z zaleceniami, powolną, małymi kroczkami redukcję energetyczną, no i również aspekt diety dostosowany do jednostek chorobowych.
Skuteczna utrata centymetrów to również aktywność fizyczna. Chętni pacjenci będą mogli brać udział w zajęciach grupowych, a wszyscy bez wyjątku objęci będą opieką fizjoterapeuty.
Mamy ustalony indywidualny plan ćwiczeń dla każdego pacjenta. Taki zestaw ćwiczeń dostanie do domu. Wcześniej będzie zważony, zmierzony, ustalimy ilość tkanki tłuszczowej, ilość tkanki mięśniowej, tak żebyśmy mogli dostosować treningi pod zapotrzebowanie tego pacjenta.
Walka o własne zdrowie będzie odbywać się także pod pieczą psychologa. Otyłość należy leczyć, to choroba przewlekła, a to oznacza, że niesie za sobą ryzyko powikłań.
Przede wszystkim są to powikłania metaboliczne, czyli zaburzenia Gospodarki węglowodanowej, czyli wysokie stężenia glukozy, które prowadzą do powikłań naczyniowych. Występuje także miażdżyca, wtórnie do tego nadciśnienie tętnicze i choroby serca, które są najczęstszą przyczyną zgonów w polskim społeczeństwie.
Szybka diagnoza i skuteczne leczenie otyłości bezpośrednio przekładają się nie tylko na jakość, lecz także na długość życia. Do poradni mogą się zgłaszać pacjenci ze skierowaniem od lekarza P O Z lub specjalisty. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Jaki jest szczyt bałaganu w dokumentach geodezyjnych? Przekonał się o tym rolnik z Bierawy, kupując działkę od gminy. Pan Piotr po kilku latach zorientował się, że droga, która na dokumentach ma przylegać do działki, prowadzi przez jej środek. Mężczyzna postanowił posprzątać swoją własność, a gmina wezwała policję. Wojciech Bularz.
Piotr Gogolin, rolnik ze Starego Koźla, kupił działkę od gminy Bierawa dwanaście lat temu. Jednak coś mu nie pasowało. Wynajął więc geodetę, który stwierdził, że rzeczywista działka jest mniejsza od tej, która była w ofercie.
Zdziwiłem się, no tak myślałem, że, że naprawdę na trzydziestu arach jednej trzeciej działki brakuje, no to jest kupę.
To nie koniec. Okazało się, że droga, która miała okalać jego działkę, przebiega przez jej środek, tak jak na mapie po lewej. I według mapy ewidencyjnej, tej na prawo, powinna być kilka metrów dalej.
Teraz jesteśmy w rzeczywistości, gdzie powinna przebiegać droga według ewidencji gruntów i, i według stanu prawnego.
Pan Piotr zażądał więc od władz gminy rozebrania dzikiej drogi i przeprowadzenia jej zgodnie z mapą. Bezskutecznie.
Rolnik może mieć żal, ale tutaj zostało wszystko zgodnie ze sztuką zrobione z, nasze, z naszej strony. Fakt pokazał, że najprawdopodobniej ta działka miała inny kształt i była pomniejszona.
Rolnik postanowił rozprawić się z drogą za pomocą koparki. Na miejscu pojawiła się policja.
Wójt później mnie do, podał na policję o przekopanie drogi gmin, przeoranie, przekopanie drogi gminnej z artykułu sto.
Jednak sąd uniewinnił mężczyznę.
Sąd właśnie uznał, że to zachowanie obwinionego nie wypełnia znamion wykroczenia z artykułu sto paragraf jeden kodeksu wykroczeń, gdyż on działał zgodnie z prawem, bo faktycznie ten fragment działki należał do niego, więc on miał prawo zniwelować tą drogę, która się, która się tam znajdowała.
Pan Piotr uważa, że teraz to gmina powinna zlikwidować drogę, szczególnie że przez lata wsypano w nią tony gruzu.
Droga ma ponad siedemdziesiąt metrów długości, trzy metry jest szerokie i gdzieś koło metra jest nasypane tutaj. To jest może trzysta, może dwieście pięćdziesiąt ton. No to
Na razie władze gminy nie kwapią się do rozbiórki, szczególnie że należałoby wyznaczyć drogę alternatywną.
Musimy szukać tej drogi alternatywnej, bo z całym szacunkiem do wspomnianego rolnika, tą drogą od dziesięcioleci dojeżdżają także inni właściciele pól, rolnicy.
Takiego podejścia nie pojmuje matka pana Piotra, która kupiła z nim działkę dwanaście lat temu i nadal czeka na rekompensatę strat.
Sprawiedliwości to nie, nie czuję od nich ze strony.
No, powinni po prostu bez niczego, bez sądów, bez niczego dogadać się i, i żeby było po prostu tak, jak powinno być.
W tym tunelu jest jednak światełko nadziei. Wójt chce porozumieć się z sąsiadem pana Piotra w sprawie wydzielenia drogi z działki, na której na razie rośnie kukurydza. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Najnowocześniejszy stadion lekkoatletyczny w Polsce powstaje w Nysie. Trwają prace nad modernizacją obiektu, które miasto przekazało Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Wiosną przyszłego roku stadion będzie gotowy, a skorzystają nie tylko studenci nyskiej uczelni. O szczegółach Katarzyna Polaczek.
To, są, to jest najbardziej profesjonalny czujnik służący do um, pracy z systemem SmartTrack,
Taki czujnik na pasku biegacza oraz specjalny system, który wmontowano w bieżnię, pozwoli na szczegółowy zapis wyników i ich późniejszą analizę.
żeby mierzyć czasy, międzyczasy, przebieg biegu, analizować wyniki oraz wpływać na poprawienie parametrów biegu.
Nysa to pierwsze miasto w Polsce, gdzie zastosowano innowacyjne rozwiązanie, ale zmodernizowany stadion posłuży nie tylko sprinterom. Oprócz sześciotorowej bieżni przy ulicy Kraszewskiego powstaną także między innymi stanowiska i rozbiegi do konkurencji rzutów oraz skoków, powierzchnia trawiasta i nowe szatnie. Koszt budowy to niemal piętnaście milionów złotych. Ponad sześć milionów pochodzi z rządowego dofinansowania. Niemal osiem i pół miliona złotych dołożyła Państwowa Akademia Nauk Stosowanych, która w zeszłym roku przejęła od miasta teren stadionu. Władze uczelni stawiają na rozwój studentów kierunków sportowych.
Możemy się pochwalić takimi sukcesami, bo w tym roku po raz pierwszy w klasyfikacji generalnej Akademickich Mistrzostw Polski wyprzedziliśmy wszystkie publiczne uczelnie zawodowe z naszego kraju.
Obiekt będzie jednak otwarty zarówno dla nyskich grup lekkoatletycznych, jak i dla mieszkańców.
Remont trwa, modernizacja również trwa. To jest obiekt przygotowywany na potrzeby wszystkich, czyli tak mieszkańców, studentów i każdego, kto będzie chciał skorzystać.
Otwarcie stadionu lekkoatletycznego w Nysie planowane jest na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
To największa w Polsce organizacja branżowa, która zrzesza zawodowców oraz pasjonatów szeroko pojętej elektryki. Mowa oczywiście o Stowarzyszeniu Elektryków Polskich, którego opolski oddział świętował dziś siedemdziesiątą piątą rocznicę swojego powstania. Maciej Wójtowicz.
Od niespełna stu lat dbają o potencjał naukowy oraz gospodarczy regionu. Opolski Oddział Stowarzyszenia Elektryków Polskich obchodzi dziś siedemdziesięciopięciolecie utworzenia.
Od roku czterdziestego ósmego kawał historii, a przede wszystkim działania w różnych, w różnych uwarunkowaniach i społecznych, i politycznych, ale udało się przetrwać i można powiedzieć, że dzisiaj będziemy to wspominali, będziemy też oddawali hołd tym ludziom, którzy tworzyli te zręby stowarzyszenia.
Założeniem S E P u jest integracja i wymiana doświadczeń osób wykwalifikowanych oraz pasjonatów szeroko rozumianej elektryki, a także łączenie związanego z nią przemysłu z edukowaniem pokoleń. Sama organizacja istnieje w Polsce od ponad stu trzech lat. Od początku wkład jej członków w rozwój kraju był nieoceniony, również w czasie drugiej wojny światowej.
Członkowie naszego stowarzyszenia, ci, którzy dostali się do niewoli niemieckiej, również w obozach działali. Oczywiście formalnie nie mogli i oficjalnie działać w ramach stowarzyszenia, ale planowali elektryfikację Polski i no, po wojnie w zasadzie te plany w dużej części były wdrażane.
Opolski oddział stowarzyszenia zrzesza blisko pięciuset sześćdziesięciu członków należących do czterdziestu kół, mieszczących się przy zakładach energetycznych i uczelniach. Dziś specjalne odznaczenia za wieloletnią pracę na rzecz stowarzyszenia otrzymało piętnaście osób, w tym związany z nim od czterdziestu czterech lat profesor Marian Łukaniszyn, uhonorowany tytułem zasłużonego seniora.
Odznaczenia czy, czy honory dawane przez kolegów tym bardziej są doceniane i są bardzo przyjemne dla mnie.
Te medale, one mają nazwę, one nie są bezimienne, one oddają hołd właśnie to, co na początku powiedziałem, wielkim elektrykom, wielkim postaciom elektryki i nauki, którzy tworzyli te stowarzyszenie Zręby i stowarzyszenia i w ogóle elektryki w Polsce.
Jak co roku Stowarzyszenie Elektryków Polskich wybrało również swojego patrona. Tym razem został nim profesor Tadeusz Malarski, wybitny polski fizyk zajmujący się elektro- oraz radiotechniką, którą w czasach wojny rozwijał w wojsku, a później na Politechnice Lwowskiej, pierwszej uczelni, która zaczęła kształcić inżynierów elektryków.
Okres wojny, drugiej, drugiej wojny światowej, no to te wszystkie losy, które tam ta ziemia i Lwów przechodził, profesor też przechodził, był najpierw w tej sowieckiej, w tym sowieckim instytucie politechnicznym, tam kierował zespołową katedrą fizyki, potem w czasach niemieckich w tej takiej konspiracyjnej politechnice działał.
Dzięki tym wybitnym postaciom historia polskiej elektryki jest wciąż żywa. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
W Opolskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Łosiowie zorganizowano dziś konferencję poświęconą innowacjom w gospodarce pasiecznej. Prelekcje skierowane były do młodych adeptów sztuki pszczelarskiej.
Sytuacja pasiek na Opolszczyźnie jest stale monitorowana przez Wojewódzki Związek Pszczelarzy. Dzisiejsza konferencja skupiła się między innymi na chorobach, które mogą zaatakować ul na początku sezonu.
Mamy modę na ekologię, mamy modę na pszczelarstwo, pszczelarzy nam przybywa. Przybywa nam niestety pszczelarzy nie mających żadnej wiedzy dotyczącej tego, jak prowadzić pasieki. Dzisiejsze szkolenie organizowane wspólnie z Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego jest szkoleniem otwartym, każdy mógł dziś przyjechać.
I na tym szkoleniu chcemy przybliżyć wiedzę wszystkim pszczelarzom, szczególnie tym, którzy rozpoczynają swoją przygodę z pszczołami, jak powinni podejść do prawidłowego prowadzenia pasiek.
Sporą część dzisiejszej prelekcji poświęcono zgnilcowi europejskiemu i amerykańskiemu, który stanowi ogromne zagrożenie dla pszczół w początkowym etapie rozwoju ula.
Czerw, jak każde dzieci, ma skłonność do zachorowania. W przypadku pszczół mamy kilka jednostek chorobowych, które mogą nawet doprowadzić do zagłady całej rodziny pszczelej, a między innymi takim jest zgnilec amerykański. No rzadziej w Polsce w ostatnich latach pojawia się zgnilec europejski, no ale po dwudziestoletniej prawie przerwie wraca nam grzybica otorbielakowa, która no, też jest taką dosyć uporczywą i, i czasami trwającą po kilka lat w pasiece chorobą, mimo że sam czynnik jest, tak jak ładnie się to określa, warunkowo chorobotwórczy.
W ramach konferencji pszczelarze z regionu mogli zbadać jakość produkowanego wosku. Związane jest to z pogłębiającym się problemem zanieczyszczenia tego produktu pszczelego parafiną.
Tak rynek jest zepsuty, że, że, że w tej chwili my musimy badać sami też, dlatego dzięki hojności marszałka województwa opolskiego, bo to oni tutaj do, dofinansowali nam zakup tego urządzenia, bo ono tanie nie jest.
W regionie zarejestrowanych jest około dwóch tysięcy pszczelarzy, którzy łącznie utrzymują pięćdziesiąt tysięcy rodzin pszczelich. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Teraz zapraszam Państwa na dalsze informacje w skrócie. Do zderzenia dwóch aut osobowych doszło na drodze krajowej numer czterdzieści w Większycach w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim. Wyglądało groźnie, ale na szczęście nikt nie odniósł poważniejszych obrażeń. Działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, neutralizacji płynów z pojazdu, usunięciu pojazdów i elementów samochodów oraz udrożnieniu drogi. Jak szybko reagować, ale też prawidłowo oceniać zagrożenie, bronić się adekwatnie do ataku czy kontrolować swoje emocje. Tego będą mogły dowiedzieć się uczestniczki zajęć z samoobrony dla kobiet. Wszystko pod okiem policyjnych instruktorów, bezpłatnie i w dostępnych godzinach. Zajęcia będą odbywały się w poniedziałki. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na stronie opole kropka t v p kropka p l. Przy chronicznych, nawet niewielkich niedoborach snu komórki układu krwionośnego wypełniają się toksycznymi substancjami utleniającymi. Z czasem rośnie przez to ryzyko zawału. Do takiego wniosku doszli naukowcy z Kolumbii. Nawet łagodne, ale długotrwałe niedobory snu mogą być fatalne w skutkach. Po zaciętej kampanii wyborczej i walce o głosy, opolscy działacze oraz politycy Koalicji Obywatelskiej spotkali się na Placu Wolności, by podziękować swoim wyborcom i zadeklarować zrealizowanie wszystkich złożonych obietnic.
W dwa tysiące piętnastym roku osiemdziesiąt osiem tysięcy głosów uzyskała lista Koalicji Obywatelskiej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sto osiem tysięcy. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim sto sześćdziesiąt jeden tysięcy osób. To jest nasze wielkie zobowiązanie wobec wszystkich mieszkańców Opolszczyzny, że takim obdarzyliście nas wynikiem i zaufaniem.
Takiej frekwencji po osiemdziesiątym dziewiątym roku w wyborach jeszcze nigdy nie było. To jest oczywiście wielki kredyt zaufania, ale to jest również wielkie zobowiązanie. Obiecujemy, że nie zawiedziemy, że te sto konkretów, o których mówił pan premier, pan przewodniczący Donald Tusk, zrealizujemy.
Sprawowanie tych mandatów oznacza pracę, ciężką pracę i reprezentowanie ziemi opolskiej. To wszystko, co usłyszeliśmy, te wszystkie problemy, te oczekiwania są w nas i na pewno będziemy się tym przez najbliższe tygodnie i miesiące zajmowali.
Nasz główny serwis dobiega końca. Zaraz po nim prognoza pogody, a następnie rozmowa dnia. Dziś gościem Tomasza Gduli będzie Katarzyna Czochara z Prawa i Sprawiedliwości. Zapraszamy Państwa przed telewizory także na kolejne serwisy informacyjne o dwudziestej trzydzieści i dwudziestej pierwszej trzydzieści. Teraz już dziękuję za uwagę i życzę miłego wieczoru.